I witam, witam, piąty odcinek Polski Simson S pięćdziesiąt. Słuchajcie, aż chyba wstanę. Zobaczcie, to jest po prostu błysk i blask. Powiedziałbym, że chromowanie, ale nie, wypolerowałem to, zajęło mi to z dwa dni, że tak powiem, wyszlifować mechanicznie, ręcznie i później polerować. Słuchajcie, kto co lubi, natomiast tak, felgi no koniecznie trzeba było je doprowadzić do takiego ładu, żeby jednak no, wyglądały. Jeżeli chodzi o te szczękotrzymacze, no to to już jest kwestia sporna, kto co lubi. To powinno błyszczeć, to powinno błyszczeć. Tutaj te golenie też kto co lubi, natomiast jeżeli nie będzie się podobało, jeb do, do szkiełkowania i będzie taki, taki efekt. Tu mamy wyszkiełkowane, tu mamy wypolerowane. Na pewno, co mogę powiedzieć, to późniejsza eksploatacja jakby tych <laughs> elementów jest taka, że nie dość, że to się łatwiej czyści, oczywiście wygląd, no luks, no ale to wiadomo, o gustach się nie dyskutuje. I bardzo długo się utrzymuje ten efekt. Ja u siebie to polerowałem Simsonka tam z cztery lata temu. Efekt jest taki bardziej mleczny w tym momencie, wystarczy tam powiedzmy przejechać pastą, ale to też lepiej się starzeje, bo powiedzmy te pory tego, tego aluminium są zamknięte i zupełnie to inaczej reaguje niż jakby miało być, wiecie, takie wypiaskowane wyszkiełko. Nie wiem jak z, ze szkiełkiem, ale na pewno lepiej to będzie się starzało i brudziło. Silnik no, sobie czeka zafoliowany, wiecie, jak z fabryki. Tutaj jakieś stare elementy, to tam nas nie interesuje. Pokażę Wam coś jeszcze. Powiedziałbym, że las krzyży. Las krzyży, w sumie to las, e, części od Simsona. Wszystko mam posegregowane. Zaczniemy może od dupereli. Czyli tak, tu mam elementy, które teoretycznie wysłałem na wycenę do chromowania, bo to mnie tak powiedzmy interesowało. Ramka jest w porządku, ale tak wiecie, przy okazji kierownica, no mimo że będzie zamawiana, no to może się opłaca wychromować niż kupować nową. No i te rury ślizgowe, czy tam golenie, nie, rury ślizgowe. I najbardziej zależy mi na tych rurach ślizgowych, no bo one, jak widać, no, no nie wypolerujesz tego, tak, to już jest po prostu utlenione. I najgorszy myk jest z tym, że to jest chrom techniczny, a nie taki typowy, wiecie, typowy chrom, tak, że tu zaraz może się to wytrzeć i tak dalej. I powiem Wam jedno, w tym kraju nie opłaca się kurwa mać regenerować. E, powiedzmy za te elementy w dwóch różnych filmach, to jest w granicach za to, e, tak? Plus, plus tam jeszcze z dwa elementy, bo teraz przełożyłem, to jest tam koło dziewięciuset złotych, nie? Z czego pięćset pewnie za same te rury.
Gdzie sto pięćdziesiąt mam, no co prawda zamiennik, nie oryginał, ale dobrej jakości, sto pięćdziesiąt złotych za jedną rurkę, nie? Gdzie tutaj czterysta pięćdziesiąt czy tam pięćset wołałem, no litości, więc no szkoda, szkoda, no bo człowiek chciałby zregenerować, po co? No i co, i teraz ja to wypieprzam tak na złom i a idź szkargarać. Tutaj natomiast mam elementy, które wyślę do ocynku i tu wychodzi mniej więcej tak dwie stówy. Tutaj wrzuciłem też tą nóżkę, e, tutaj mam na przykład, e, podnóżki pasażera. E, to powinno być teoretycznie też chromowane, ale damy w ocynk, w ocynk, e, w ocynk, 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 ocynk. Tutaj, e, akurat te elementy, te dwa, które pokazuję paluchem, no to mm, w niektórych Simsonach występowały jako bardziej chrom niż ocynk, ale to damy wszystko w biały ocynk. Em, tutaj te, y, dźwignie od hamulca, czy od, y, jakiejś tam puszki, wydmuszki, więc coś takiego to, e, tak to się prezentuje. No kilka śrubek, trochę sprężynek. Ym, nie wszystkie oczywiście śruby, tylko te, co powiedzmy się nadawały i są takie charakterystyczne. Reszta wek, reszta nowa, to nie ma co, e, na to patrzeć. Tak samo nakrętki czy jakieś podkładki, jeb nowe. E, dobra, tu mamy kolejny s-, kolejny segment, segment do oddania do piachu i, e, i później, ale nie, dobra, do piachu. E, po prostu nie mieści mi się do kabiny, ja jednak ten kompresor niby sto litrów, e, no jest za słaby, za słaby to ciśnienie leci, mimo że tam dziesięć bar dmucha, ale na wyjściu tam powiedzmy mamy siedem, potem jak już idzie, no to tam nie, osiem, a później tam do siedmiu spada, więc, e, za słabo, za słabo powiedzmy. Mm, więc te dziesięć elementów rama, e, tutaj te jakby wzmocnienia, wahacz, bla bla bla, boczki, bak, to wszystko i dwa te błotniki do piaskowania. E, z tym, że wszystkie czarne elementy, jak to i to, będę musiał oddać do proszkowego, dlatego że no jednak proszek jednak jest mocniejszy. Będę też pierwszy raz oddawał jakby stricte takie elementy od ramy, bo wcześniej tam jakieś felgi dawałem, to nawet to wyglądało. Te mniejsze elementy akurat, czyli ten obszar, no to ja wypiaskuję, e, to mi mieści się w kabinie i tutaj sobie z tym poradzę, więc powiedzmy trochę zaoszczędzimy. Mm, to jest tak. Dalej, e, elementy, które zostaną, czyli no na przykład ten regulator, stacyjka, bezpieczniki, tylna zębatka, szczęki prawdopodobnie jedne będą się wymienić, bo jedne już są takie cienizny. Tutaj te gumy w porządku, klamki w porządku. Tu będę musiał się zastanowić, no bo tu jedna, jeden mamy ubytek, jeżeli chodzi o ucho, e, tego, tego, co trzyma klamkę cz, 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 i przełączniki. E, więc tu elementy zostają. No odbłyśnik tam jest trochę w jednym miejscu skordowany, ale to naprawimy. Szkoda, że szkło jest pęknięte od stopu, więc lipa, bo w ogóle podstawa tego, e, jest metalowa, to też będę, e, ja akurat piaskował.
Teleskopy, słuchajcie, część dalsza, no niestety sprężynę będzie trzeba wymienić, bo jedna jest trzaśnięta, to wszystko po prostu sobie pływało w rdzy i niestety, i niestety to już jest śmietnik. Widzę, że nawet jest podgięte przynajmniej jedno takim idzie już łukiem, też będę musiał dokładnie wytrzeć to, przejrzeć. Szprychy nowe, nierdzewne sobie zamówimy. No chyba, że ktoś te będzie potrzebował, sobie pospawa, oddam za darmo. Tutaj śmietnik to od razu wek, to na, na to nie patrzymy. Yy, tutaj nowe uszczelniacze od amortyzatorów, nowe te to też mały koszt, to bierzemy te wianki. Yy, tutaj te uszczelniacze tak samo. To sobie tylko tak położymy, żeby było. Kranik, kurde, powiem wam, jak próbowałem odkręcić, no to odkręciłem, ale co z tego, jak on, e, no, złap fokus. No, powiem wam, że trochę już był drutowany, coś tu było rzeźbione. E, nie wiem, czy przynajmniej tą dolną część wrzucę do ocynku, czy... Bo to, to nie, bo to jest jakiś amlinum, tak? Więc to do, do, do wyczyszczenia. I zobaczymy, czy ten kranik, no powinno się dać zregenerować na tyle, żeby jeszcze to pochodziło. Plastyczek good. Tu jest kolejny śmietnik, czyli no, kopniak, tutaj te mm, manetki, podnóżek, no on był fest spawany, zresztą tu widać, że po prostu nie ma sensu cokolwiek tutaj z tym robić. To jest kolejna rzecz. Amortyzatory od E T Z, no kurwa widać, sorry za bluzgi, ale słuchajcie, taki już jestem. Są pogięte banany. Mam y, swoje takie od, od mojego Simsonka, identyczne w zasadzie, znaczy bardzo podobne, w bardzo dobrym stanie i właśnie muszę skonsultować to, czy podmieniamy, czy, czy jak robimy, bo tutaj no nie ma sensu, czy dawać do chromowania, czy no bo one już są pogięte. Nawet, wiecie, aż się boję rozebrać, jaki tam będzie kipisz, nie? Jak już są podgięte, już ta sprężyna, znaczy pewnie ta cała, a może wystarczyłoby tylko ten, wyprostować, no nie wiem, nie wiem, ale to też bym zmienił, w sumie tylko to jedno jest takie fajne, to jest taki, taki zdziedziały, nawet nie chciałbym tego montować, ale okej, to zostaje, bo to jest cacy. A i z tymi kierunkami też mi się nie podoba, bo tak, popękany jest jeden, to ten plastik jeszcze jest cacy. Tutaj jest no, zdrutowane potężnie, tutaj tulejka wstawiona, no bo to się połamało. Więc tylko jedno mamy tylne dobre, plus lusterk, od, odbłysk, czy klosz, klosz, czy ten też klosz jest w porządku, ten też jest w porządku, czyli w sumie nam jednego tak naprawdę brakuje, czyli no nie jest źle, nie jednego jakby podstawy plus tego, tego, tego. Pucha jest cacy, wyczyścimy, pomalujemy, tylko aha, cacy, no jest tu pęknięcie, więc też będę musiał pomyśleć, czy Bo są te maszynki do, do powiedzmy naprawiania plastiku, może spróbowałbym swoich sił w tym, może się akurat by się udało, więc czemu by nie? A tak całościowo pucha jest w porządku, no wiadomo, te niektóre gwinty już tragedia jest. Tak to wygląda. No i instalacja. Instalacja tylko dwa przewo-, dwie wiązki są w porządku, reszta tych przewodów to jest taki kipisz, że nie wiem, tam cztery wychodzą białe, dwadzieścia tych brązowych i Bóg wie co jest czym. Znaczy wiecie, no działało, tak? Ale dobrze by było, żeby to miało ręce i nogi i tam w późniejszym czasie no nie było problemu, żeby kolory były zgodne ze schematem, no i lepiej zabezpieczone, no bo to, no gdzie, tutaj jakaś na okrętkę, nie wszystko pozabezpieczane, no wiadomo, nie, nie wszędzie się tam dało, tutaj z jednego robią się dwa, no dobra, gdzieś tam też może, tutaj robiły się dwa albo trzy i też, no nie, no szkoda tutaj zachodu na takie, wiecie, fiku miku, no i nowe linki to też e, by tak wyglądało, więc tak wygląda sytuacja na chwilę obecną. No troszkę mnie ten chrom wkurwił, że tak powiem, że co to ma znaczyć, że, że jednak opłaca się kupić Chińczyk to i dłużej pożyje. Nie, nie wiem, po prostu jaja. No, no chyba, że wiecie, jest rarytas jak osa, no to no nie ma wyboru. Zaciskasz zęby, masz drogi motocykl, no to jedziesz z tematem. A tu Simsonek jeszcze jest na, no taki, że można jednak, no i dostępność części, tak? Dobra, nagadał się, napsioczył, robimy dalej. Dobra, pochwalę się Wam, bo możliwe, że to będzie <laughs> ostatnie ujęcie. Nie no, żart żartami, ale zbudowałem coś takiego, żeby jakby skompresować sprężynę na tyle, żeby móc wysunąć te talerzyki plastikowe. Czyli wziąłem taki ściągacz od łożysk, czyli takiego, wiecie, no taki element od ściągania i zaciski takie stolarskie i napinam. Już, już powiem Wam blisko, więc jest, jest potencjał, tylko że tutaj mam mało miejsca, żeby chwycić, a nie chcę za ucho, żeby, żeby nie urwać od regulacji amortyzatora. Więc tak to wygląda, słuchajcie. Jak zdemontuję, to się pochwalę. Dobra, niestety musiałem ulepszyć patent, no bo tutaj mi się zaślizgiwało, więc dwa T. Troszkę odciągnąłem, w zasadzie tu skompresowało, a tutaj mogłem delikatnie sobie śrubstakiem podważyć, no i miseczka jedna i druga wypadła. Takie no, grubawe i chyba teraz będzie trzeba to odkręcić, a potem pszt. No, powiem Wam ciekawie. Pierw od sprężyny. Wygląda w miarę cacy, taki minimalny bananik gdzieś tam jest, ale no niestety chrom powiedział arrivederci, jak to się mówi po hiszpańsku. No i co? Mamy tutaj cały zestaw. Nie wyciągałem tego nie wiadomo skąd. <laughs> To jest po prostu z tego. Ja pierdzielę. No i weź to teraz wyczyść. Na szczęście łatwo ta nakrętka się odkręciła. E, tutaj to co to jest?
Nie wiem, to też było chyba tu. E, reszta elementów, no, no tu poczwórna tulejka była wciśnięta. E, jeszcze nie wiem, czy to jest zagniecione fabrycznie, czy było młotkowane, żeby to nie wypadało. E, plasticzki git, odbój git, jak to się mówi. No i tutaj mamy wichajzer. W ogóle mogłem wcześniej sobie po, poluźnić. Myślałem, że jest na, ustawiono na miękko, e, ale nie było, więc dlatego miałem troszkę więcej problemu. No i R to chyba rozruch albo rakietu, nie wiem, automatem nie jeżdżę. No i trzeba będzie teraz to wyczyścić jakoś i zobaczyć, co tu się dzieje, bo już y, w ogóle patrząc po tej sztycy, tu jest coś tak pokrzywione, że głowa, głowa mała. Uff, dobra, udało się rozebrać. Powiem wam, że no kurde, nawet skomplikowany taki amortyzator. E, no to mamy tutaj powiedzmy tą rurę, rurę ślizgową, nie wiem, czy cylinder po prostu. Nakrętka tu od tego, od góry, to wiadomo. Tutaj taki, taki pierdolniczek, który w zasadzie e, przepuszcza i hamuje, bo on jest na sprężynie, e, przepływ po prostu tego oleju w całym tym amortyzatorze. Tu są takie otwory chyba, które powinny być drożne, ale nie są po co. E, ogólnie to pracuje, nie ma problemu. Działać działa. Dalej. <clears throat> To jakieś odboje plus tam w środku simmeringi. To jeszcze pewnie bardziej skomplikowane niż mi się wydaje. Uszczelniacze, tu jakiś kolejny pseudo-uszczelniacz z podkładką. Dalej dwa zabezpieczenia. One idą chyba tak w tym miejscu. Następnie kolejna jakaś sprężynka, Bóg wie po co. Charakterystyczna podkładka, Bóg wie po co. Cały ten pręcik nasz. Powiedzmy sam stricte tłok, czy tam tłoczysko, jak zwał, tak zwał. Kolejna podkładka, która jakby no też przez, przez to przepływa nam olej i ewentualnie jakby hamuje ten ilość przepływu, przepływu oleju. Przynajmniej no, z takiego wychodzę z założenia, no bo idealnie ta podkładka po prostu tutaj pasuje. Dalej yy, jakaś nakrętka, która idzie tutaj. Następnie idzie też podkładka. Następnie idzie sprężyna, która jest jakby schowana tu. Hops. I nakrętka, który to, która to po prostu wszystko trzyma w kupie, jak to się mówi. Natomiast yy, no jest niestety, to jest strasznie trzaśnięte. Ciekawe, czy uda mi się pokazać na, na kamerzu. O, czekajcie, to może na białym.
O, idzie taki bananek. Avada Kedavra, kurde. O. Wiecie co najlepiej to na tych. No jest, jest walnięte i tyle. Może na wkrętarkę bym, ale nie, to i tak by latało. Mm, więc tu jest tak przegięte w tym miejscu, albo jakiś przymiar bym najlepiej przyłożył i bym pokazał. No ale to jest walnięte, no nie wiem, nie wiem co z tym robić, no bo trochę jest roboty, no bo przydałoby się na pewno cały jakby zestaw naprawczy, nie szarpać się tutaj z czymkolwiek, jeżeli chodzi o jakieś uszczelniacze, o ile są. Te no brzydkie plasticzki, ale mogą być, to może być, no to musi być, tutaj tylko nowa ta. Eee, tutaj no troszkę, no nie jest jeszcze aż tak mocno skorodowane, więc teoretycznie trochę do polerki, no wiadomo gdzie niegdzie, no bo jest jednak to oryginał D D R, I F A, e, to do wyczyszczenia, no i to teoretycznie też do wyczyszczenia, tam nie jest też za ładne, więc no ale trudno. Nawet takimi drobnymi elementami też trzeba się zająć. To jest akurat przełącznik kierunkowskazów. No trochę ma tych części, nie powiem. Tutaj taka sprężyna z kulką, żeby tutaj wpadało nam w blokadę jakby. Blaszka, która jakby przekazuje sygnał między jednym a drugim wyjściem. Taka blaszka dociskająca jakby, ona idzie mniej więcej w ten sposób. Hops. Tylko że powinno być kółeczko, ale podczas czyszczenia się rozsypało, bo to jest akurat, no mocno było to skorodowane. No i co? Zalewamy to wszystko kontakt cleanerem, żeby, bo on też ma jakieś tam właściwości smarujące. To też przypolerowane, no tyle ile się dało, no powiedzmy coś tam świeci, tak, w porównaniu na przykład z takim czymś, tak, no to, no to jest różnica, powiedzmy, tak. Jest, jest. No, takie jakieś szczoteczki mosiężne, żeby tutaj po prostu e, najważniejsze ten kontakt styku, e, śrubki tak samo, takie małe. No, robimy. Eee, niby przełączniczki, słuchajcie, ten od kierunkowskazów jest dosyć, to nie jest od kierunkowskazów, to jest od kierunkowskazów. On jest dosyć prosty, solidnie wykonany, no ciekawie, ciekawie tutaj zastosowana ta blaszka pod spodem, bo zazwyczaj to jest takiego z przodu. Zazwyczaj, przynajmniej z tym, co ja się spotkałem. Eee, tu nowe śrubki, to tam później. Ale powiem wam, nie rozbierajcie tego, nie rozbierajcie tego, tylko psiuknijcie, jak chodzi, to chodzi, bo już wam pokazuję. Eee, czekajcie, żeby lepsze światło było. Tu idzie taka miseczka, idzie sprężyna, kolejna taka jakby tulejeczka. Eee, po środku idzie pręt. Jest to tak cholernie ciężko włożyć, bo w ogóle to też tak śmiesznie działa, że powiedzmy dajecie w lewo, tak?
I przeskakuję wam na drugą stronę, nie? Więc yy, no, <laughs> na godzinę, godzinę kuźwa, jeszcze wyskoczyło mi to, zgubiłem, mówię nie, no już leżę, nie? Ale po, udało mi się znaleźć, więc masakra, masakra piłą mechaniczną, więc powiem wam rzeźnia, nie? Ale czemu to tak skomplikowali, nie mam pojęcia. Dobra, teraz na tapetę, słuchajcie, zbiornika, jego środek. Najbardziej no, na tym spodzie mi zależy. Yy, korek jakby spustowy, czy tam gdzie kranik idzie, zaczopowane. Profesjonalne mieszadło, taki sztynks, zaraz będziemy wrzątek wlewać i oczywiście kwasek cytrynowy. Można było z elektrolizą, ale szkoda prądu. Yy, zresztą prąd, woda, jakoś to tam mi się nie łączy. Yy, zostawiamy to na dwadzieścia cztery albo i na dłużej. Będziemy rozrabiać tak, żeby było takie kwaśne, że aż takie, wiecie, ło. Nie? Więc y, zamiast wsypywać wszystko jakby bezpośrednio do tego, to wolę sobie e, takimi partiami rozbełtać. Y, łatwiej to się po prostu nam rozpuści. No. Dobra, będziemy, słuchajcie, kończyć odcinek. Mały jeszcze przegląd, taki update, y, co, co wiadomo, co nie wiadomo. Kranik ponownie zdrutowałem. Musi być jakieś druciarstwo w takiej odbudowie, nie może być za pięknie, więc ponownie wkleiłem tą mosiężną rurkę, która powinna tutaj być, bo ona oczywiście wypadała. To jeszcze drucikiem zwiążemy tak jak było. No i ta gumowa rurka, wszystko jest teraz drożne, cacy, e, pięknie. Słuchajcie, tutaj no niestety ta zębatka tylna, <clears throat> cały ten zestaw będzie musiał iść nowy, no bo jest za mocno wyrżnięty i tutaj inwestor jak patrzył, no to rzeczywiście nie ma to sensu. Oryginalny łańcuch nadal jeździ w tym Simsonku. Szczęki te jedne sobie zostawiamy, bo one są takie mięsiste, no i mają jeszcze metalowe takie okucie. Te drugie akurat ich już nie miały. No to zapobiega, no bo aluminium jest <clears throat> miększym stopem, jakby powiedzieć. Więc po to jest to metalowe okucie. No co, tutaj gumy jakieś te poczyszczone, to powiem wam, no nie idzie tego jakoś doczyścić sensownie. Szczoteczka, wrzątek, kurde, <laughs> płyn do naczyń, wszystko, nie? No nie idzie takiego dziadostwa wyskrobać, po prostu yy, żal, że tak brzydko powiem. To oczywiście jeszcze do, do czyszczenia, mimo że taka brzydka guma, to jednak ona dłużej posłuży niż jakiś tam chiński zamiennik. Więc tu mamy yy, picuś, glancuś, yy, czekamy na szprychy. Łożyska wszystkie są wymyte, nasmarowane, yy, zabezpieczone i tak dalej. Więc sobie będziemy pierwsze co montować <clears throat> szprychy i będziemy już powiedzmy ko- koła mieć na gotowo, bo jeszcze oponki przyjdą i tak dalej. Stacyjka przesmarowana i akurat tam ona jest nierozbieralna, że tak powiem, ale też jest w zamienniku. Nie jest to oryginalna, ale to jest, z tymi stacyjkami to tam też wiecznie był problem. Tutaj to jest porobione, to jest jedno.
Ech, moja piaskara. Słuchajcie, nawet tablica rejestracyjna mi tu wpadła. Takie mniejsze elementy to mogę sobie śmiało wy-, wypiaskować. Zmieniłem z szkiełka na ten korund, czyli w sumie to jest skała wulkaniczna, jak tam kiedyś czytałem. No i na takie małe elementy to jak najbardziej wszystko jest picuś, glancuś, wyczochrane do granic możliwości, nawet lepiej jakbym miał to komuś oddać. Więc to wszystko pójdzie sobie w, w lakier proszkowy. Natomiast nie zostawię jeszcze tego w ten sposób, bo yy, wezmę sobie pilnik i powiedzmy takie jakieś ranty, czekajcie, bo tu trochę odzoomowałem. O, takie zadziory, ja to wszystko przejadę pilnikiem, yy, takie ranty, żeby to jakoś się może lepiej ta farba później trzymała niż takich ostrych krawędzi. Yy, pilnik po prostu przejadę, może tutaj na te ząbki poprawię tak dla zasady. Yy, stopka nie jest oryginalna, nie jest oryginalna, ona jest no, drutowana, była przystosowana. Yy, ją trochę poprawię i po prostu ją zostawiamy. Też niech będzie jakiś tam sentyment, jeżeli chodzi o stare takie, wiecie, naprawy, nie? Lampa też git. Akurat to ją sam będę lakierował razem z błotnikami. Półka jedna, druga. Tu jeszcze rejestrację sobie później. Tu też musiałem ro-, roznitować, bo lampa tylna to jest metalowa, więc nity sobie załatwimy. Tutaj też to otwory, tak ciężko było to wybić, troszkę pokalczyłem, ale to tam później jak przyjdzie nowy nit, to nie będzie tego widać. Co jeszcze? Muszę wziąć swojego starego Simsona i też zobaczyć, o co chodzi z tą stopką, czy tu nie jest po prostu to jakoś przegięte szczególnie, bo jakoś tak mi nie pasuje. Porównam i wtedy zobaczymy. To, to jest jeszcze kolejna rzecz. A, no tak, zapomniałem o naszej zupie. Troszkę wyparowało, troszkę uciekło przez mój pseudokorek ze streczu i taśmy teflonowej. Trochę ucieka, ale na razie nawet nie minęło dwadzieścia cztery godziny, coś tam wychodzi sobie, to tam będzie żarło. Mm, najważniejszy jest w sumie spód, tak? No bo góra była w porządku, e, to później tak jak epoksyd będziemy wlewać, który nam jakby zabezpieczy już całkowicie. Mm, mam to sprawdzone już w swoim i w innym, więc spoko. No najważniejszy spód, no bo tam ten szlam się osadzi, więc tutaj zupka jeszcze z dwa dni sobie potrzymamy i później wypłuczemy, a potem pomyślimy. No i standardowo to pójdzie do piaskowania. Oczywiście muszę jeszcze zespawać tutaj. Nie wiem, czy zrobić to po piaskowaniu, czy nie. To jest y, miejsce na siedzisko, no to takie jakby przednie mocowanie kanapy. Więc też jak swojego Simsona przyprowadzę, to będę miał porównanie, jak to, jak to ucho powinno być tu zrobione. Więc też to wszystko y, zrobimy. Więc tu mamy te raz, dwa, trzy, cztery, pięć elementów? Dobrze liczę? Tak, pięć elementów plus później te baki, ale to tam baki na końcu. No i ostatnia rzecz, czeka tutaj do cynku. Do ocynku sobie to wyślemy. Ale pierw mówię, jeszcze zostawię sobie ośkę. Nie będę jeszcze wysyłał, to ten, to zostawię sobie ośkę, jak będę te koła próbował wycentrować, nie? Bo zapleć zaplota, ale jak z tym centrowaniem wyjdzie, to zobaczymy, czy będę musiał komuś oddać, czy, czy sam sobie poradzę. Więc słuchajcie, tak to wygląda. <laughs> Robota niby strasznie szybko idzie, ale później to dopiero będą duprele. Jeżeli chodzi o uzbrajanie, tutaj coś nie będzie pasowało, tutaj trzeba wcisnąć tulejkę, tu coś, wiecie. To się wydaje, to się wydaje, że jest łatwa i przyjemna robota, ale naprawdę kupę czasu e, przez ostatni ten tydzień poświęciłem. Dlatego są jakieś tam efekty. Dobra, dziękuję serdecznie, pozdrawiam, na razie.